Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony arcymistrz Marcin Krzyżanowski. Moi drodzy, emocje związane z Pucharem Świata już minęły. Mam nadzieję, że dobrze świętowaliście historyczny sukces Polaka. Jan-Krzysztof Duda, Puchar Świata jest jego, wielkie brawka. Ale dzisiaj chciałem do sprawy podejść nieco inaczej. Chciałem Wam pokazać, że momentami mogło być różnie. Naprawdę niektóre pozycje przyprawiały o ból głowy i jak ten Janek przetrzymał trudne chwile, to chyba wie tylko on sam. Dlatego przedstawiam Wam trzy momenty grozy Jana Krzysztofa Dudy na Pucharze Świata. Zapraszam do oglądania. Pierwszym momentem, którym chciałem Wam pokazać, jest pojedynek numer jeden z czwartej rundy grany pomiędzy Janem Krzysztofem Dudą a irańskim arcymistrzem Idanim Poują. Zawodnik o dużej sile, sam się kiedyś przekonałem, bo przegrałem z nim raz na turnieju w Niemczech. No i tutaj tak naprawdę no, działo się i mogło się to skończyć tragicznie i historia by się zupełnie odwróciła. Dlaczego tak mówię? No bo szybciutko przejdziemy do trzydziestego ruchu. Zobaczcie sami na tą pozycję. Jest bardzo ostro. Króle mm, białego i czarnego są tutaj no, gdzieś po przeciwnych stronach ustawione, więc tego typu pozycje charakteryzują się tym, że kto pierwszy, ten lepszy, zaatakuje króla, często wygrywa. No i Janek robi ruch, który wydaje się na pozór bardzo logiczny, tak? Bardzo dobry. No przecież chce tutaj wejść hetmanem na F sześć, z tego miejsca już na G siedem dać mata. Jak się okazuje, ten ruch przegrywa partię. Dlaczego? Na szczęście, na szczęście mm, przeciwnik Jana Krzysztofa Dudy tego nie zauważył, ale ja Wam pokażę, bo teraz no, ruch, który wygrywa, jest naprawdę piękny. Goniec bije B trzy. Dlaczego ten ruch jest dobry? No po pierwsze, chcę otworzyć dostęp do tego króla. Po drugie, zauważcie, że teraz już jakiekolwiek marzenia o wejściu hetmanem na F sześć są niemożliwe. No i zobaczmy, co się stanie, jeśli ja tę ofiarę gońca przyjmę. Po prostu na przykład biję pionkiem z C. Czarne idą za ciosem i grają ruch skoczek bije B trzy. Jeszcze bardziej próbują rozwalić tego króla. Po ruchu A bije B trzy mamy teraz posunięcie hetman A siedem szach. Bardzo ważny ruch. Tak naprawdę to jest jedyna droga. Wszelkie inne szachy już wypuszczają totalnie szansę, natomiast ten ruch wygrywa. Dlaczego? No bo jeśli się zasłonię wieża A dwa, to ten hetman zmierza na centralne pole D cztery. Kolejny raz atakuje króla, sprawia mu duże kłopoty. Tak naprawdę mam jedyny ruch, wieża B dwa, żeby zasłonić się od tych szachów. I teraz wieża bije B trzy. Grozi mat. Tak? Nie ma nic innego do roboty, tylko trzeba się w jakiś sposób obronić, no bo dwa razy atakowana jest wieża na B dwa, więc białe mogą zagrać tylko posunięcie no hetmanem na przykład tutaj na D dwa albo na G dwa, ale prowadzi do tego samego, więc w tym momencie nie ma to znaczenia. Wieża bije B dwa, hetman odbija wieżę na B dwa i teraz taki bardzo nieprzyjemny szach, hetman A cztery. Zobaczcie, mamy tutaj atak. Nie dość, że na króla, także na tą wieżę, która została bez obrony. Muszę uciekać. Następuje król B jeden, hetman bije D jeden szach. Po raz kolejny tutaj jest podwójne uderzenie. Nie ma za bardzo jak reagować, ale jeszcze można zagrać posunięcie król A dwa. No i kiedy wydaje się, że można sobie zbić tutaj tego gońca <laughs> za darmo, to ten ruch, uwaga, też przegrywa, tak? Dlaczego? No bo jeśli czarny by się zagapił, no to nagle po hetman B osiem szach, tak naprawdę w następnych ruchach mogę to oczywiście przedłużyć, grając wieża C osiem, czy zasłaniając się hetman D osiem, ale hetman po kolei będzie zgarniał te figurki i mamy no, mata, po prostu tutaj nie ma się jak zasłonić, bo ten goniec wykonuje niesamowitą robotę, ale no, jakby już taka pozycja faktycznie stanęła, to na pewno hetman bije D trzy by się nie wydarzyło. Jest taki ruch dosyć trudny moim zdaniem. Wieża C osiem, z jednej strony bronimy się, tak, tutaj po tej ósmej linii, a po drugie chodzi o to, że grozi wieża A osiem szach. I teraz ten król nie bardzo będzie miał dokąd uciekać, bo i pole B trzy, i pole B jeden jest zabrane przez hetmana, świetnie ustawionego na D jeden. No i tutaj nie bardzo jest co wskazać dla białych ruchu, który mógłby ratować w jakiś sposób sytuację. No jeśli bym się zasłonił, na przykład zagrał hetman A trzy, no to teraz mogę tutaj już szukać po prostu zwycięstwa na parę sposobów. Komputer tutaj daje ogromną, ogromną przewagę, taką, która już decyduje o zwycięstwie. Mogę zagrać hetman G jeden, zaraz zbijać kolejny materiał i na tym poziomie z pewnością byłaby to wygrana dla czarnych. Oczywiście ruchy po drodze były bardzo trudne. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. Pogoniec bije B trzy, jeśli bym zbił pionkiem z A, to tutaj sprawa wygląda o wiele łatwiej, ponieważ po hetman A pięć król może w tym momencie pójść na przykład na B jeden. Wystarczy zagrać wieża A osiem. No i teraz nie bardzo jest tutaj obrona przed hetman A jeden mat. No więc jakim cudem ta partia nie zakończyła się zwycięstwem? Ano dlatego, że po hetman G pięć na szczęście czarne nie zagrały goniec bije B trzy, tylko zagrały ruch, wydaje się też bardzo fajny, bardzo logiczny, F sześć. Chcę otworzyć tutaj dostęp, żeby ten hetman gdzieś tam bronił swojego króla i po hetman bije F sześć w tym momencie goniec bije B trzy z podobną ideą, którą Wam pokazałem, tylko teraz, jak się okazuje, jest już za późno. Dlaczego? No bo Janek znajduje tutaj ruch jedyny, który ratuje sytuację Hetman G siedem, szach, to nie jest mat, mogę przecież odbić. Hetman bije G siedem, goniec bije G siedem i bez hetmanów na szachownicy już zdecydowanie łatwiej jest tutaj grać. I teraz po serii wymian już nie będziemy się tutaj wdawać w jakieś głębsze analizy, tylko Wam pokażę tak na szybko. Dużo rzeczy się powymieniało. No i taka końcówka powstała, w której nawet jeszcze przez chwilę Jan-Krzysztof Duda miał pionka więcej, ale na tym poziomie jest to teoretyczny remis i tak też partia się zakończyła. No, można było tutaj <laughs> naprawdę się emocjonować i stresować, tak, bo ten moment był bardzo niebezpieczny i różnie mogłaby się ta partia zakończyć. Przypuszczam, że gdyby czarny znalazł to uderzenie goniec bije B trzy, no to byłby tutaj naprawdę biały w dosyć dużych tarapatach. Ale na szczęście się to nie wydarzyło. Janek, remisując tę partię w następnym ich pojedynku, zwyciężył i przeszedł dalej. Zobaczymy, co się działo w kolejnej rundzie. W kolejnej rundzie Pucharu Świata przeciwnikiem Jana Krzysztofa Dudy był nie kto inny jak arcymistrz z Rosji Aleksander Grischuk. No panowie znają się już, <laughs> można powiedzieć, jak łyse konie, ponieważ grają tych partii ze sobą mnóstwo i jeden i drugi w każdym wywiadzie powtarza, że lubi grać między sobą. Te partie zawsze są zacięte, dużo się dzieje, dużo zwrotów akcji i tak było też tym razem. Tym razem chciałem Wam pokazać yy, pojedynek, no oczywiście z piątej rundy, natomiast była to partia numer dwa, jeszcze partia klasyczna, tak, nie były też żadne dogrywki. No i tutaj też moim zdaniem można było się emocjonować, ponieważ mm, przejdziemy sobie tutaj szybciutko do jedenastego ruchu. Janek tutaj dostał a taką może ciutkę przyjemniejszą pozycję i został zaskoczony ruchem goniec D siedem. I tutaj prawdopodobnie zapomniał swoich notatek, nie pamiętał, co trzeba było zagrać, bo raczej bardziej mógł się spodziewać na przykład posunięcia goniec E sześć, natomiast po goniec D siedem trzeba wykonać po prostu roszadę i gdzieś ta pozycja w okolicach równowagi, może ciutkę lepszej pozycji dla białych. I zagrał teraz ruch nie najlepszy, hetman D jeden, po goniec G cztery nastąpiło H trzy, goniec B F trzy, bicie i teraz czarne słusznie wykonują ruch D cztery. Dlaczego słusznie? Bo zauważcie jedną rzecz, ten król jeszcze jest no, w centrum, tak? Nie zrobił roszady, więc wtedy, tak zasady szachowe mówią, że powinno się otwierać do niego dostęp i oczywiście no, Grischuk wie, co ma robić, zagrywa ruch D cztery. Nastąpiło wtrącone posunięcie goniec B F sześć, goniec B F sześć, skoczek D pięć i goniec G pięć mm, zagrał czarny, E cztery Hetman A pięć szach i król F jeden. No powiem Wam szczerze, że gdybym ja grał taką pozycję białymi, no to czułbym tu pewien niepokój. Naprawdę nie czułbym się komfortowo, szczególnie, że poskoczek E pięć, kolejny ruch z tempem, tak, tutaj atakujemy jednocześnie hetmana i, i gońca na D trzy, spowodował, że hetman musi iść na E dwa i teraz ruch kolejny, wydaje mi się, bardzo, bardzo mocny. No ta pozycja moim zdaniem jest bardzo nieprzyjemna. Ja tutaj grając w Pucharze Świata w pojedynku rewanżowym, czyli tutaj tak naprawdę wszystko jest na szali, <laughs> bałbym się o swoje, o swoje życie, o to, że mój król stoi na linii F, że zaraz otworzy się wieża w jego kierunku, że tu ciągle te figurki no naprawdę niepokoją króla na F jeden i co robić? No ale już chyba wszyscy wiemy, że Janek jest chyba pozbawiony jakichkolwiek emocji w trakcie gry, niczym się nie stresuje, niczego się nie boi i znajduje tak naprawdę jedyny ruch, który tutaj no, pozbywa się jakichkolwiek kłopotów. Gra ruch H cztery, on tam nie będzie się przejmował, kontratakuje. Zagrał ruch H cztery od razu z tempem. No i teraz nastąpiło posunięcie F B E cztery. Tak, zobaczcie, no wieża już tutaj naprawdę nikt jej nie stoi na przeszkodzie, żeby atakować króla. No a Janek się nie przejmuje, tak jak mówię. H B G pięć, bierze figurkę za darmo. No i teraz skoczek bije D trzy. No spójrzcie <laughs> sami na tą pozycję. Po pierwsze, grozi wieża bije F dwa, bo teraz już mamy do pomocy skoczka, który tutaj pięknie współpracuje i atakują te figurki na pionka F dwa. Dodatkowo skoczek na D pięć jest bez obrony, więc jest to figura do wzięcia. No i jak ten gość <laughs> w tego typu pozycjach się odnajduje, to ja zawsze jestem pełen podziwu. No, wygląda to przerażająco. Nie wiadomo od, od czego teraz tutaj zaczynać, jaki ruch wykonać. No ale po raz kolejny zagrywa no, po prostu świetny ruch. Hetman bije E cztery. No zobaczcie, on tam się nie przejmuje, że w tym momencie czarne mogły, nie zagrały, ale mogły na przykład zbić wieżą za darmo pionka, no bo uznał, że król stanie na G jeden, wszystko jest tutaj pod kontrolą i teraz jego figury także będą mogły atakować, tak? Tu ciągle jakiś ruch typu skoczek E siedem szach, ten, ten pionek może zbijać w każdej chwili i śmieszne w tym wszystkim jest to, że czarne teraz też są w dużych tarapatach. Mimo tak zaawansowanych, mm, zaawansowanego ustawienia figur, skoczek na D trzy, wieża na F dwa bardzo blisko białego króla. Można jeszcze wprowadzić kolejną figurkę. No i komputer potwierdza, że ani jedna strona, ani druga nie ma tu nic więcej niż remis. No i na przykład pokażę Wam taki wariant, który wydaje mi się dosyć logiczny. G bije H sześć, żeby rozwalić tego króla. Teraz czarne mają jedyne posunięcie, wieża E dwa. Tak, próbują wygonić tego hetmana, żeby tu w każdej chwili można było odbić na G dwa.
A ja sobie powiedzmy zagram hetman G sześć i teraz po wieża E jeden, wieża bije E jeden, hetman bije E jeden, król musi pójść na H dwa i partia mogłaby się zakończyć powtórzeniem posunięć, wiecznym szachem. Nie ma tutaj drogi do ucieczki ani dla jednego, ani dla drugiego, ale w partii po ruchu hetman E cztery nastąpiło posunięcie hetman D dwa. Tak? No grozi mat w jeden ruch. No i tu znowu można się zastanawiać, można liczyć, a szczególnie się pogubić po prostu w tych obliczeniach, tak? Tu jest tak dużo możliwości, tak? Wiele rzeczy można przeoczyć, ale Janek, no jak maszyna tutaj, jak kalkulator, można powiedzieć, policzył wszystko odpowiednio i zagrywa ruch hetman E sześć. Ten ruch jest dobry, ale zanim pokażę Wam, jak było w partii, pokażę Wam jeden wariant, który naprawdę mm, mnie tutaj wprawił w jakieś osłupienie. Można było zagrać też posunięcie skoczek E siedem. I teraz czarne mają jedyne posunięcie, które nie przegrywa, remisuje. Tak? Wydaje się, że można w naturalny sposób odejść królem na H osiem. Król będzie tam się czuł bezpiecznie, ale ten ruch od razu można się w zasadzie poddać, bo wieża bije H sześć, G bije H sześć, hetman D cztery, król został otwarty, muszę uciekać na H siedem, tak, bo zobaczcie, jaką robotę wykonuje ten skoczek. On tutaj kontroluje te, te pola, żeby nie dać uciec królowi. No i właśnie taki piękny mat pioneczkiem można było tutaj wykonać, tak, w tego typu pozycji, więc król H osiem jest nie do wykonania, natomiast można zagrać taki komputerowy ruch król F siedem. No zobaczcie, jaka pozycja w ogóle szalona, nie wiadomo co to jest. I najśmieszniejsze jest to, że tutaj po prostu nic nie ma, nie da się tego wygrać. Ani jednym, <laughs> ani drugim kolorem. Król zamyka oczy, idzie sobie w głąb szachownicy. Można go tutaj wyciągać jeszcze bardziej. Zagrać skoczek D pięć i po król G pięć. Białe mają tylko jedyną drogę do remisu, czarne też muszą wykonywać te ruchy, które mm, no, są tak naprawdę jedyne. Nastąpiłoby hetman H cztery, król na przykład wraca na G sześć i po hetman E cztery moglibyśmy mieć po raz kolejny mm, jakiegoś wiecznego szacha, powtórzenie posunięć. Więc taka pozycja, która tak naprawdę, no wyobraźcie sobie sytuację. Walczycie w Pucharze Świata, jest mecz rewanż, pierwsza partia zakończyła się remisem i powstaje coś takiego, no czyste szaleństwo, więc tutaj po hetman D dwa jednak zagrał ruch hetman E sześć szach, wieża się zasłoniła, skoczek E siedem i panowie zgodzili się na remis, tak?
Przykład, który wydaje się, no okej, ale zakończyło się szybkim remisem, ale uwierzcie mi, ta pozycja naprawdę nie była prosta i wymagała yy, no naprawdę takiej pewności, dokładności, żeby to wszystko dobrze policzyć, no bo w momencie takiej presji i, i wysiłku, bo to już nie była przecież pierwsza runda, tylko to już piąta runda turnieju, było ciężko, ale Janek to przytrzymał i był gotowy na kolejną rundę, kolejną partię, może tej rundy, inaczej tak powiem, która już przed nami. Zapraszam dalej do zabawy. I jesteśmy dalej w pojedynku Duda Grischuk, tym razem ich trzecia partia już z dogrywki. Tempo skróciło się, już dwadzieścia pięć minut na zegarze plus dziesięć sekund za każdy ruch. Nie jest to tempo klasyczne, więc tego czasu do namysłu jest dużo mniej. Nie wolno sobie pozwolić na, na jakieś długie namysły, tylko trzeba te ruchy wykonywać dużo szybciej, intuicyjnie. I w tym momencie przed Grischukiem była ogromna szansa. Jedna z wielu, jak zobaczycie. Co tu można zrobić? No przede wszystkim Grischuk zagrał ruch skoczek bije C cztery. I bardzo dobrze, że taki ruch wykonał, bo wydaje mi się, że gdyby zamiast tego zdecydował się na poświęcenie skoczka, bijąc tutaj pionka na D trzy, to po ruchu C bije D trzy, wieża bije D trzy, spójrzcie na tą pozy-, na tę pozycję. Zaraz jeszcze tutaj dodatkowo spada pionek na E cztery, nie bardzo jest jak go bronić. I jeszcze tutaj druga groźba, która jest bardzo nieprzyjemna, to ten skoczek na E trzy jest atakowany tak, raz przez wieżę i drugi raz przez hetmana. Jeśli tylko białe wykonają na przykład posunięcie w stylu król H dwa, to po ruchu B pięć i wyganianiu tego skoczka z C cztery, no pozycja zaczyna już być bardzo ciężka, może po prostu przegrana, bo skoczek przecież jeśli odejdzie, to następuje bicie na E trzy. Myślę, że Janek tutaj znalazłby jeszcze drogę do komplikacji i po ruchu G pięć zaczęłaby się zadyma, ale tak czy siak ta pozycja po serii wymian tutaj bicie na G pięć i ruchu H pięć byłaby bardzo nieprzyjemna. Następuje zaraz zbicie na E cztery. Czarne będą miały już trzy pionki za figurę. Ten król jest rozwalony i myślę, że tak z praktycznego punktu widzenia byłaby to ciężka pozycja do gry. Ale tak nie nastąpiło. Nastąpiło za to skoczek bije C cztery. Wymieniły się skoczki. Grischuk ruszył do przodu i po paru ruchach widać, spójrzcie na ruchy Janka, tutaj widać, że ciężko naprawdę mu było grać, nie wiedział tak naprawdę do, do czego dążyć, w jaki sposób czy atakować, czy się bronić, a Grischuk teraz ma bardzo prosty plan.
Jego plan jest następujący. Zagrać wieża D cztery i jeśli tylko się uda, to opanować linię B. Dlaczego to jest tak ważne? No spójrzcie sami, jeśli tylko na przykład wieża pójdzie na B osiem, a druga wieża dołączy do zabawy na B cztery, to już po wtargnięciu będzie atakowany król, będzie atakowany hetman, no i zaczynają się robić już ogromne kłopoty. No i graj tu teraz, człowieku, jak tu takie <laughs> groźby czyhają na ciebie. Nastąpiło wieża B osiem, król G dwa, Grischuk konsekwentnie atakuje i po paru ruchach już się okazuje, że ta przewaga się zwiększa i zwiększa dla czarnych. Nastąpiło tak, hetman E pięć i posunięcie C pięć. Jak sam mówił Jan-Krzysztof Duda, w tym momencie już czuł, no, że jest w beznadziejnym położeniu. Totalna dominacja czarnych figur. Spójrzcie na te białe figurki, one no, nie do tego zostały stworzone, żeby stać tak pasywnie. Hetman na trzy też nie wiadomo do końca co robi. No i czuł, że musi to zaostrzyć, że trzeba ruszyć do przodu i zagrał ruch G pięć. Tak naprawdę ten ruch przegrywa partię, ale też no, w pozycji, <laughs> kiedy jest beznadziejnie, ciężko lepsze ruchy, taka próba jak najbardziej może się, może się udać, żeby zamieszać trochę przeciwnikowi. Nastąpiło zbicie, zbicie i w tym momencie kolejna ogromna szansa dla rosyjskiego zawodnika. Wygrywało partię wieża B jeden. Zaraz do tego przejdziemy. W partii nastąpiło posunięcie H pięć, ale ruch wieża B jeden wygrywa praktycznie od razu. I te, dlaczego ten ruch jest taki świetny? No bo zobaczcie, jeśli Janek postanowiłby wziąć pionka za darmo, od razu tutaj mieć chrapkę na pionka na G siedem, to niestety po ruchu wieża G jeden odciągnięcie, tak? Król teraz musi zbić tę wieżę za darmo. Hetman bije na G trzy. Od razu atakujemy dwie rzeczy na raz. Trzeba się zasłonić skoczkiem na G dwa i po wieża B jeden kolejna figurka wchodzi do ataku. Nie pozostaje nic innego niż się zasłonić. I w tym momencie brutalny ruch. Goniec H trzy grozi mat w jedno posunięcie. Można jeszcze się pokusić o oddanie szacha, ale po król H siedem po prostu nie ma już więcej możliwości, a tutaj grozi mat i partia się zaraz kończy. Byłaby dosyć łatwa przegrana, także ruch wieża B jeden, no tutaj dużo, dużo szczęścia, bo byłyby kłopoty, tak naprawdę nie ma obrony przed wieża G jeden i to była ogromna szansa dla czarnych. Na szczęście po raz kolejny nastąpiło H pięć. Janek tutaj poczuł krew, czuje, czuł pewnie, że może zamieszać, ruszył do przodu skoczek F pięć.
Wieża B jeden tym razem, ale już nastąpiła ucieczka. Bardzo logiczny ruch, tak? Chcemy odejść z tej groźby, <laughs> ale wiecie co? Ten ruch znowu przegrywa. Dlaczego? No bo nastąpiło w partii wieża A jeden. Zaraz do tego wrócimy. Ruch bardzo naturalny, ale nie najlepszy. Trzeba było zagrać posunięcie H cztery. No i czemu ten ruch znowu jest taki dobry? Przecież przede wszystkim podwalam pionka w jedno posunięcie, tak? Mogę go zbić za darmo, ale to akurat by się skończyło szybko. Hetman bije na G pięć, jest teraz szach, jest od razu atak na skoczka, którego białe nie są w stanie bronić. Mogę się zasłonić, no ale tutaj biorę figurkę za darmo, jest pozamiatane. Więc po ruchu H cztery, no pokażę Wam przykładowy wariant, jeśli na przykład białe by tutaj ruszyły do przodu, dały szacha, skoczek E siedem, król idzie na H siedem, można go gonić dalej, a król zamyka oczy, idzie twardo do przodu i po skoczek bije F pięć następuje zbicie na F pięć. I teraz okazuje się, że cały sens tego pionka na H cztery jest taki, że jeśli wieża kiedykolwiek się ruszy do przodu, to tu będzie od razu mat w jedno posunięcie, tak? Piękna współpraca tych dwóch figur. Dodatkowo wieża, która odcina całą tą pierwszą linię, jest mat. No więc wieżą bić nie można. Mogę odbić pionkiem na F pięć, ale to też nie pomaga, bo teraz na szachownicy zostały same ciężkie figury, same wieże i hetmany. Można zagrać przykładowo ruch wieża E jeden i w tym momencie nie ma obrony. Uwierzcie mi, że nie ma tu obrony od wtargnięcia drugiej wieży na B jeden i zaraz będą tutaj maty. Ogromna już no, przewaga, wygrana pozycja, tak naprawdę nie wiadomo co zrobić białymi i partia by się skończyła. Jestem tego pewien, gdyby takie coś nastąpiło. Ale na szczęście Grischuk zagrywa ruch wieża A jeden, ruch, który na pozór kończy sprawę. Tu już wydaje się, że jest pozamiatane. Hetman na A trzy, nie ma dokąd uciec. Zobaczcie, że i tutaj jest odcięty po tej linii. Nie może wejść na C trzy, bo hetman pięknie go, w niego strzela. I Janek znalazł tutaj ostatnią szansę dla siebie. Zagrywa ruch D cztery. Pułapeczka <laughs> się udała. No i teraz o co chodzi? Hetman został przesłonięty, już nie kontroluje swojej wieży. Dodatkowo biały hetman, tak, też trochę miejsca mu się tutaj pojawiło, no ale przede wszystkim grozi zbicie na A jeden i po wymianach już ta pozycja zdecydowanie jest łatwiejsza. Nie ma hetmanów na szachownicy, więc automatycznie nie ma też tego ataku. Myślę sobie, że Grischuk tu już pewnie czuł, że zaprzepaścił ogromną szansę, że wypuścił te wygrane z rąk i, i wtedy ciężko się jest poskładać tak w głowie, że, że była taka wygrana, a zepsuliśmy to. I nawet nie tyle, że Janek się uratował, tylko on tę partię jeszcze, jeszcze wygrał.
Na pewno pamiętacie, że tutaj jeszcze po paru ruchach, po paru forsownych posunięciach nawet okazało się, że to czarne przez chwilę musiały się bronić. I na sam koniec, kiedy wydawało się, że partia no raczej zakończy się remisem, to na krótkim czasie, tak jak Wam mówiłem wcześniej, pomylił się. Grischuk nie wytrzymał. No i Janek tę partię wygrywa, bo teraz jedyny ruch, który remisuje, to jest powrót króla na F osiem. Oczywiście łatwiej powiedzieć, ale Grischuk przede wszystkim przeoczył, że po wejściu królem odważnie do przodu pionek ucieka, trzeba go gonić i teraz takie podparte, wolne pionki, jak się to nazywa w szachach, goniec E osiem, można dać szacha, zbić i dorobić hetmana i teraz po ruchu król E pięć partia się zakończyła. Tak? Dlaczego? No bo teraz jeśli przykładowo pionek chciałby uciekać, no to idę po prostu królem, pionek ucieka dalej, można zagrać, a można zagrać skoczkiem, dać szacha, dać kolejnego szacha, no i pionek dorabia się z szachem, jest hetman i partia by się tak czy siak zakończyła zwycięstwem białych. Także w tym momencie, tak, to był ogromny obrót spraw na korzyść naszego Polaka, no bo miał cały czas przegraną, tak naprawdę tyle tych momentów tutaj było, że <laughs> głowa boli, tak? Limit szczęścia został chyba wykorzystany do końca roku albo jeszcze dłużej i on nie tyle to uratował, żeby wyjść na remis, tylko jeszcze zwyciężył. No i ta partia, myślę, dała mu takiego kopa, że czuł, że już go nikt w tym turnieju nie zatrzyma. Z mojej strony to tyle. To są te momenty, które moim zdaniem potrafiły człowieka zestresować. Ja się tak właśnie czułem, kiedy oglądałem tę partię. Dajcie znać w komentarzu, czy może wy mieliście jakieś momenty, które was zestresowały, gdzie czuliście, że no, ten wynik może naprawdę pójść nie w tą stronę, którą byśmy chcieli. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do dawania łapki w górę, subskrybowania kanału. No i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam serdecznie.